Cześć widzowie, dzisiaj nagrywamy żniwa.
Tak, dzisiaj nagrywamy żniwa. Nikodem, idź po kombajn. Kombajn dzisiaj wjeżdża na lawecie. Dobra, dzięki. Kombajn wjeżdża na lawecie, ponieważ mamy kombajn gąsienicowy. Nie mógł się poruszać po drodze. Jeszcze, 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 jeszcze. Jeszcze, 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 podjedź, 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 podjedź. Dobra. Opuszczamy najazdy, Nikodem. Opuszczaj najazdy przy lawecie. Dobra, opuszczaj. Jeden najazd, cyk. Drugi. Drugi opuszczaj najazd. Okej, dobra. Chodź do kombajnu i możesz powoli zjeżdżać na tych gąsienicach. Dobra. Wejdź i chodź z tej strony. Dobra, wsadź go tam jakoś. Otwieraj drzwi. Dobra, zegnij nogi. I możesz wkładać.
Gdzieś chyba blisko jedzie.
Dobra, wkładaj. Okej. Dobra, jest, luzik.
Nie ręki tylko.
Dobra, może tak być. Chodź z tej strony, żeby cię było widać. Nikoś, zostaw go już tak.
Łapię. Gdzieś blisko.
Dobrze, dobrze.
Ale rękę już ma.
Już jest ok? Dobra, może tak też jechać. Okej, jest już w porządku. Dobra. Chodź z tej strony i możesz zjeżdżać powoli kombajnem. Dobra, zjeżdżaj. Odpalił? Dobra, mamy, okej. Podjedź nim tutaj. Ja złożę najazdy. Okej. Odjeżdżam lawetą, a ty przyjeżdżaj z headerem. Dobra. Okej, stop. Mogę podjechać pod header?
Tak.
Dobra. Dobra, tu trochę niżej. Musimy wziąć. Okej, wjeżdżamy, wjeżdżamy, wjeżdżamy. Okej. Dobra.
Czekaj, czekaj.
Okej. Dobra, możesz odjeżdżać wózkiem. Odjeżdżaj 60, tam możesz pod wiatę z tym wózkiem, bo później się przyda. Pod tą możesz. Tutaj, koło lawety.
B, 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 B.
Dobra. Okej. Dobra. To możesz wjeżdżać tutaj na to pole. Pszenżyto dzisiaj mucimy. Opuszczaj header i możesz powolutku już zaczynać mucić. Powoli sobie jeździ. Jak będzie pełen zbiornik, to włącz koguty i przyjadę po zboże, dobra? Ale masz szeroki ten header. Dobra. Do tyłu. Ale masz ten kombajn super na tych gąsienicach. Już pełen? Pełen zbiornik?
Tak.
Dobra. Podjeżdżasz traktorem, czy ja mam podjechać?
A ty. Albo dobra, ja pojadę.
Ja? Okej. To podjedź, a ja rozłożę rurę. Dobra. Okej, podniosę header. Najpierw na przednią chcesz, czy na tylną?
No, przemian.
Dobra. Rozkładamy.
Mam już iść po butelkę?
Dobra. Okej. Dobra, sypiemy teraz zboże.
A jak zbiornik? A kiedy będzie się otwierał? Co? A kiedy będzie się otwierał?
Już możesz otworzyć. Ale sypie ładnie, ale się kurzy, co? Dzisiaj. Taka pogoda. Dobra. Pusty zbiornik, możesz zamykać rurę. Ja odjadę New Hollandem i możesz dalej mucić.
Znowu się łamał.
Dobra.
Dlaczego go włożyłeś to?
Okej, tutaj zbiornik, mała awaria. Dobra, możesz zamykać rurę i jechać, a ja odjadę New Hollandem. Dobra, możesz dalej mucić. Ale nie tak szybko, tylko powoli sobie muć.
Włącz koguty, jak będziesz miał pełno, to podjadę.
Dobra.
Bo ja tu siedzę sobie w New Hollandzie. <laughs> Jedź. Jak tam, pełne? Dobra, podjeżdżam, rozkładaj rurę. Podjedź tu pod rurę ładnie New Hollandem.
No.
Dobra, idę po zboże. Trzymaj tu, ale z drugiej strony chodź sobie przejdź. Okej, dobra.
Zaraz tak?
Włączaj sypanie.
Wyżej.
Dwa zbiorniki i pełna przyczepa, zobacz. Ale się kurzy, trochę naprzód. Dobra, gotowe. Odjeżdżaj New Hollandem, teraz ja trochę pomucę. Mogę trochę pomucić?
No.
To odjedź mi tym New Hollandem.
Dobra.
Podniosę sobie header.
Ej, a tam nie ma ludzi.
No dobra. Dobra, to ja nim odjeżdżam. Odjadę na bok, żeby było miejsce na mucenie. Dobra. Wkładam rurę. Jadę dalej. Panie, tam przyszykuj miejsce, bo tam będziemy sypać. Tam będziemy sypać zboże. Dobra, można podjeżdżać. Pod rurę ładnie podjedź. Dobra, dosypiemy trochę. Dosypiemy tu troszkę. Tylko weź, panie, odejdź na drugą przyczepę, bo zasypię ciebie. Dobra, uwaga. Sypiemy.
Tak by szybko leciało.
Dobra. Teraz podjedź trochę New Hollandem. Teraz na pierwszą trzeba dosypać. Dawaj, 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 jeszcze, jeszcze, jeszcze. Dobra. Nikodem, otwieram.
Tak.
Tu podgarnij mi przy tej przyczepie, żeby się nie sypało od za boków. Bo będziemy jechali tam wysypać to na halę. Na halę ze zbożem. Tu z boków podsypuj. Żeby, o, rozgarnij ładnie. Dobra. Ja odjeżdżam kombajnem, a ty już możesz jechać tutaj.
Ja gdzie? Mogę?
Ty możesz jechać już tutaj, bo będziemy rozładunek robić na hali.
Ale on nawet nie da rady normalnie.
Ciężko ma.
No.
Dobra. Tutaj podjedź, bliżej, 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 bliżej. Okej, dobra, zatrzymaj się. Odczepimy jedną przyczepę. I tam podcofniesz. Odczepiamy. Dobra, odczepiłem tą. I okej, możesz tam podcofnąć, a ludzik musi przejść na drugą. Albo tu niech idzie już pomóc. Podcofnij tam ładnie. Tam w narożnik wysypiemy. Dawaj, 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 dawaj. Do końca, do narożnika. Czekaj. Tutaj tak damy. Okej. Chodź ci otworzę i zaraz będziesz wysypywał.
A gdzie ten ludzik? Co był? Gdzie on jest?
Dobra. No, możesz wysypywać. O, ci trochę pomogę. Okej, dobra. Odjeżdżamy, zamykamy. Nikoś, teraz jeszcze drugą. Wysypiemy drugą i wtedy podrzucisz, co?
Dobra.
Dobra, zamkniemy tu. To weź jakiś traktor do tej drugiej przyczepy, bo ona stoi pusta. Pełna znaczy się.
Na podniosła wezmę.
Makornika bierzesz? Ja ci zamknę przyczepy. Dobra, podcofnij, to ci podczepię. Dawaj. Powiedz widzom, co to za traktor. Co to jest za traktor? Mac?
Nie.
McCormick?
Makaron.
Kiedy go dostałeś?
Te akurat dzisiaj.
Dzisiaj go dostałeś na żniwa, tak?
Tak.
Przyjechał do nas na żniwa. Od kogo dostałeś tego McCormicka?
Od wuja mojego.
Od twojego wuja. Dobra, to podcofnij drugą przyczepą. Podcofnij, ja ci tam zaraz otworzę.
Drift robię.
Dobra. Cofaj, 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 cofaj. Ciężka ta przyczepa, co? Pełna. Tu bardziej przy ścianie. Dobra. Czekaj, nie, czekaj, bo jeszcze nie otworzyłem boku. Okej. Dobra. Możesz teraz podnosić. Podnoś. Ale zboża, dwie przyczepy. Dobra. Odjeżdżam.
Ja.
Ja odjeżdżam, a ty możesz już... Ty możesz już podgarniać tam ładowarką trochę.
Jak tam idzie?
Dobrze.
Podgarniasz? No to dobrze, bo podgarniaj wszystko. Kombajnista poszedł na obiad i zaraz dalej będziemy mucić.
Nikodem, podjeżdżaj kolejną przyczepę.
Dwie przyczepy musimy teraz te mniejsze umucić.
O, czym pan tu podjechał? Co to za zestaw?
Tutaj go trochę bliżej. Dobra, stop. Rozkładamy rurę. Dobra. I wysypujemy. Dobra, panie Nikodemie, pełna przyczepa. Można zawozić tam na halę ze zbożem. Ja tu odjeżdżam kombajnem. Dobra. Podjeżdżaj tutaj. Tutaj tyłem. Teraz tam ma taką... Nie, cały boku nie musisz. Możesz tam taką tą tylko... O, dobra. I podnoś. Niech się powoli sypie. Jeszcze, jeszcze, jeszcze do góry, do góry, do góry, do góry, do góry. Do góry. Dobra. Ale leci.
Szybko?
Możesz od razu ładowarką to podrzucać, co?
Ja może wiem.
Bierz od razu ładowarką stamtąd.
A może
Możesz. O, oni mogą tam trochę pomóc, ci pracownicy. Czekaj, cofnę może jeszcze trochę, to tam poleci dalej. Ile jeszcze na tej przyczepie zostało? Dużo?
Nie, już pół kilo?
Końcówka?
Pół kilo?
To otwórz duży bok. Otwórz już duży bok tylny i niech wszystko wyleci. O. Dobra. Koniec.
Zobacz, że ma.
Teraz podgarniajcie tam. Może ładowarką teraz.
Nie, może nie.
Podjadę może tym. John Deere.
Nie, machownikiem nie.
John Deere spróbuję.
Panie, ty nie podgarnę, jak ty nie podjedziesz mi.
Nie podjadę tam, nie dam rady?
Nie da.
Spróbuję jeszcze raz. O nie, ktoś tam jest!
Nie.
Ktoś tam, jakiś pracownik! Weźcie go, bo go zasypię.
Ja to nie mogę na niego sypać.
Dobra, to tu z boku będę sypał.
Wejdź na niego tam trochę, zasyp i tyle.
Trochę tu podjechałeś pod kombajn. Dobra,
Panie, jedź stąd, bo tu tymi łopatami tego.
Tak, dwie przyczepy belger. Ostatni tutaj rozładunek i kończymy filmik.
No to zróbcie tymi łopatami do końca.
Stój, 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 cofnij trochę, cofnij trochę.
I jeszcze mamy trochę do wrócenia.
Okej, dobra.
Bo wieczór się zbliża, a jutro ma padać.
Dobra, sypiemy.
Dużo ludzi tam.
Musimy wrócić to.
Sypiemy.
Ej, panie, nie syp na mnie.
Dobra, pierwsza. Teraz rusz trochę do przodu i na drugą nasypiemy. Trochę jeszcze, jeszcze, rusz traktorem do przodu. Ole, pełną nasypaliśmy teraz. O, ale czubata. Dobra, widzowie. Kończymy filmik, to już koniec na dzisiaj. My będziemy dalej się tu jeszcze bawić.
Pa.
Mamy hałdę całą zboża usypaną, podgarnięta. No i na tą chwilę to wszystko.
Pa widzowie, zostawiajcie łapki w górę do film i drugiego filmiku. Pa, pa.